Dzień dobry, tutaj Antosławek. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite. Niedawno nowy sezon wyszedł. I tak inne dziadostwo wyszły, jeszcze tam jakaś nowa. Ja już chyba od 2 tygodni nie grałem, że pogramy razem. Była aktualizacja i był chyba karnet jest chyba nowy, muszę zobaczyć zresztą, bo nie widziałem jeszcze. No także zapraszam Was na filmik z Fortnite, gdzie testujemy nowy sezon. Tylko ja sobie skinka wybiorę. Ja dzisiaj sobie będę Shuri grał. Buty? Co jest? Jest jakaś nowa te buty jakieś. Tego, że nie widział. Smuga. Ja cię kręcę. I szczerze nie widziałem, że jest w ogóle takie coś buty. Aura. Mam aurę plus 600 bratków. Dobra. Nikt dzisiaj nie chciał ze mną grać, także ogólnie to będzie moja pierwsza rundka. Jest nowa mapa na tym nowym sezonie. Ten nowy sezon już dawno był. Ale jest nowa mapa. Miejscówki. No miejscówki, mapa, no to wiadomo. Ja pierdzie. No po prostu ja chcę dzisiaj sobie zobaczyć. Ciekawe, czy jest jakaś fajna emotka. Spadło. Hej, tam kurde. Nie ma Greedy ani Rolexa. Abym kupił. Mam akurat 500 fałdolców. Ktoś pytacie, dlaczego mam tak fałdolców, to skinka kupowałem sobie jednego. Sobie. Sobie właśnie nie kupowałem. Ciubitowi, czyli Ciuba Kuba kupowałem. Skinka. To jak będę kurde słabo grał, nie? Kałach jest? To fajnie. Także... A bardziej Ciubie Kubie, a nie Ciuba Kuba kupiłem skinka, co to kuźwa jest w ogóle. Kurde, karnetu nie sprawdziłem, fuck. Dupcia. Nie wiem, czy sobie polecieć na doga siedzibę, a dobra, nie, bo wstyd będzie jak przegram.
<clears throat> Polecimy sobie na stację? Chyba ją. Tutaj. Nowa, fajne, że w ogóle MK albo takie inne te powróciły bronie. Mi się akurat spodobało ściul. A szkoda, że crossów nie przywrócili. Crossy były najbardziej fajne. Crossy były po prostu spoks. Szkoda, że je ogólnie usunęli wciul, szkoda. Z tej pompy można fajne? O kurde. Ta pompa jest ogólnie fajna, bo można ją walić na blisko, bo ona dosyć dużo bije nawet na blisko. O na blisko. Ja pierdzielę, pompa na blisko. Na daleko. Mi chodzi, że na daleko. Gdzie jest? Pokazuje mi, że jest skrzynka i kurde nie ma. Gdzie? Po co niszczę to, ale nie wiem. Ja kurde, skrzynki szukam. O kur... Oho. Mamy chyba kolegów jakiś. Aha, to statu, to gówno. Co? Co jest? Typy będą. Gnoju! Prówo! Kur... A! Nic się nie podaje do końca. Kurde, za późno walnąłem. Kurde, gnój miał 15 hapsów. Ja cię pierdziela, żebym sobie coś wstyd zrobił. Boże! 15 hapsów miał, nie. Gnój mi na początku laser sprzedał, ale no. Było dobrze. A tak trochę do dupy. Ci krinca. A nie ma nowego. Myślę, że karnet jest nowy, bo on miał być, bo ten jest taki inny trochę, dodatkowy nagrody. O kurde, ale fajne nagrody mają, zazdro im. Kuźwa, dlaczego ja nie mam? Buty, srutu, tu paczka drutu. Dobra, jeszcze jedną gram. Jeszcze jedną, no ogólnie i tak będę więcej grać. I trzeba się trochę nagadać. Przy okazji. Bo ja chyba tych emotek do końca nie sprawdziłem.
Czy są jakieś tutaj jeszcze? Kurde. Boże, dlaczego nie ma Greedy? Greedy ja bym bez zastanowienia kupywał. A w ogóle wbijajcie na MST Shop do chłopaków, że tak se powiem. Wbijajcie po prostu ten, bo jest nowy farmik, jakbyście nie wiedzieli. I u nich można po prostu zobaczyć. Już jest 8 odcinków, także można sobie pooglądać. Na MST Shop wbijajcie do Brączka, Thanasa, Mistera Adama 15, do Mafia Solec Games wbijać, bym prosił. W ogóle polecam wam właśnie na MST Shop, bo mam przy sobie teraz właśnie dwie opaski od nich. Jeszcze bluzę i koszulkę, także jeszcze wygodne są, także ja polecam. Jeszcze jakąś reklamę płatną robię, ale po prostu polecam, nie? Dziękuję kierowcy bus, okej. Muszę na jakąś miejscówkę, która jest trochę dalej, polecieć. Bo tutaj jak blisko wyskoczę, to są większość miejscówek jest właśnie tych większych, to trochę będzie lipa, wam powiem. Nie wiem, czy oglądacie to, nie wiem, bo ja to nagrywam, to jest piątek, 15 listopada. No, także nie wiem, czy nagrywa, czy kurczę, czy oglądacie, czy nie wiem, niedzielkę jakąś sobie po południu oglądacie, czy w sobotę, bo ja to nagrywam ogólnie w piątek, 15 listopada, a obejrzeć nie wiem, kiedy wy chcecie, nie wiem, kiedy wy oglądacie, także no. O, pistolecik. Kuźwa! Proszę was, ja będę przecież codziennie termoniaczył Fortnite'a. Są najlepsze bronie dodane. I kałach, i wszystko jest. Co chcesz, człowieku? O. Skaczem to. Kałach. Kałach nie biorę. Mam już jednego. <gasps> No kurwa, sobie chyba żartują. I robią sobie piciu. Się uleczy na 100, na 200? No i wtedy idę. Bo już ja nie będę miał nic ciekawszego tutaj. Chyba że tam jakieś jeszcze skrzynki, bo obok są. Nie wiem, czy chce mi się na boty iść. O, kotwiczka se wezmę i se wymienię tego.
No nie jestem jakiś zajebisty w Fortnite'a. Ale najgorszy zresztą też nie jestem. No i zresztą najlepszy też nie. Tak do dupy Fortnite'a jednak. Dobra. Ja idę tutaj. Tylko dziwi mnie to, jak ja z 2 tygodnie temu grałem tu motorówki, bo nie wiem, czy jeszcze są. Bo teraz ja nie widzę motorówek żadnych. Ciekawe, co się stało. Pistoleto. Pistoleto bum bum. Wiecie, jaki jest najlepszy pistolet w ogóle dla mnie? Albo, nie wiem. O kuźwa, nie żartuję sobie. Jedna z lepszych spamerek, ale ją nie biorę ją. Oho, dzień dobry. Uważaj, co mamy? Ja mam cel jak baba z wesela. A i jeszcze typa nie umiem zabić. Dobra, easy ogólnie z nim. Ale wiadomo, że ja nie mam cela. Ja mam cela jak baba z wesela. Także bambiki same grają w ogóle. To easy z nimi. Wciul easy. Jeszcze sobie kolejny ten wiem poziom. <laughs> Kolejny? Ile ich jest? Więc ich matka nie miała? Się kotwiczki nie umiem używać. Co już? <gasps> Czypioki git. Ja mam ammo także. Dobra, mam ammo, ale już nie biorę, bo mam wciul mało ammo. Granatu nie biorę? Dobra, idę na formę. Farma Fury. Właśnie ja nienawidzę, jakiegoś pierdzieloną aurę spotkam. Albo szarą bohaterkę. Jedna z bardziej spoconych skinów dla mnie. A mogę sobie ulepszyć brońkę? Kurde, nie mam. Fuck. Nie chcę ulepszyć broni, człowieku, odwal się. Pomidorki można zbierać. Kurde, myślałem, że zrobili tak, że można pomidory zbierać, ale nie można.
Dajcie łapki w górę, jeśli chcecie, żeby bardziej było ogólnie takie odcinki luźne, czy jakieś tam. O, taksi przyjechało. Nikt serio tutaj nie był? To jest jedna z większych miejscówek na mapie. A tam się biją, ja tam nie chcę. Dobra, chcę, ale bez kłamania będę chciał, ale muszę jeszcze tutaj ammo sobie zebrać. I wtedy mogę lecieć. O, tu jest skrzynek w cholerę. O, tu jest ammo. Panie. Ja nie wiem, czy sobie M-ki nie wziąć. Nie. Ale zostawię kałacha. Mhm. Jadź. Kur. Dobra, idę do... Sztucer? Nie. Dobra, biorę sztucera. Mój bratku będzie snajpiony. No to idziemy na wpierdziel. Bardziej będą mieli chyba ze mnie wpierdziel, bo jestem easy punkcik. Dobra, mam git przeładowany. Ciach, ciach, ciach. Nie biją się już. A biją się. O kur, ale porządnie. Mają chyba porządne brońki. Nie wiem, jak zaatakować do nich. Chyba podejdę. Kuźwa, nie mam. O fucking shit. Nie, nie zauważyłem. Dobra. To ja idę do strefy, najwyżej jak będą wejść, to i zabiję. Ale nie obiecuję i nic nie mówię. Dajcie w ogóle tego znaka, czy jak będzie więcej łapek, czy nagrywać farminga, bo mam jeszcze możliwość nagrywać farminga, tylko muszę się zalogować na kompie. O kuźwa. Ale tak to mogę.
O kuźwa, ale jestem otoczony od nich. O dupcia, spierdzielam. On mi bije? On nie. Najpierw się zajmę tym koleżką. A ten skinka ja bym prawie ogólnie go miał. Tylko oczywiście nie mam, jak widać. Dobra, czepiak. Dwa miladży, ja nie mogę snajpić. Zabity. Sobie snajpę zamiast tego. Miladży, ja nie mogę snajpić. O, ale fajne miał te. Wszystko miał fajne. Dobra, idę w strefie bardziej. Może tak powiem, że mi zje. Widzę, nie będzie za fajnie. A, lecimy w ogóle po 50 subów, także jak możecie, także dawać. O. Dzień dobry. Kuźwa, by laser. A! Za późno strzela ta snajpa. Dobra, ja idę do nich. Jak czepiakiem dostaną po mordzie, to nie będą zarażyli ogólnie. Nie wiem, czy czepiaka dopcyć od razu, czy jak. Może jeden z kibli. No, że ja nie wiem, czy to jest sposób jakiś, czy co. Jakiegoś dobrego skinka. Kurde, jak mówi. Się z kolegą bawię.
Aj. No kurwa, co ty oglądasz? Na słuchawki sobie weź. Dobra. Do lobby. Kurde, nie miałem pompy. Jeszcze gnój był dosyć ten, on miał kotwiczkę nie dość, że i jeszcze miał te gówna nogi zamrażające. Mógł sobie fajnie poskakać. Co to jest? Okej. Coś? Okej. Jeszcze coś? Nie. Dobra. Teraz ja na spokojnie sklep przeglądnę. Że już was wkurzę, że to czas uważę do tego. Ale były dwie tam, to druga nie. Ja przeglądałem całego. Nie zobaczyłem, czy coś za darmo. 9 graffiti, yo! Bunkrofon, fajny. California Love. A skiny fajne. Takie klaunowe. Pani pustyni, ciszo. Ostra reakcja, Hanna. Dobra. Największe gówno. Tesla, kuźwa. Se wymyśli, a se Tesla znowu wypuścimy. Ich. Może coś jeszcze pograć? Tak będę z życie przegrywał. Dobra, ostatnią rundkę zagram. Nie wiem, czy kojarzycie tego Bartusia, ale to jest Bartuś BGK, czy jakoś tak ma on na... Po prostu nagrywa na tych różnych Instagramach, TikTokach. Nie, że jestem jakiś zacofany w świecie, tylko tak mówię. Bo sam mam Instagrama, bo inne dziadostwo. Akcja restart. Okej. Gdy pomyśleć, to może rundka skończę o 22, albo i prędzej. Bo jest 21:25. Może i zdążę. Może zdążę przed 22.
O kuźwa mać. Zajebiście. Ja papierdolę, co oni robią? Nie. Się zabije już, widzicie, co tu jest, kuźwa aura. Ta w żółtej czapce. Już się nie będę miał szans z nimi. Chyba że to jest jakiś noob i tylko ma takie gówno. No i spierdzielaj. Nie lubię cię. I kolejny poziom. Nie wiem ogólnie, bo większość chyba wyskakuje na początku, ale chyba większość na siedzibę poleci doga. I właśnie o tym mówię. Chciałem ja polecić, no ale mówię, dobra, już nie będę kusił losu. Ja sobie polecę tutaj na koniec. Może jak strefa siadnie, to może zdążę przed strefą, ale nie jestem pewien. Ja kiedyś tak cicho mówiłem, a teraz ja sobie zjadam już. Ja już sobie zjadłem kolacyjkę, jestem najedzony. Znaczy nie teraz, ale ogólnie jadłem. Ociul. Tak, ja ten. Tutaj nie ma lutu w tych domkach, ja lecę tu. Ale bardziej lutu nie ma, bo chyba już tu raz byłem i w tym żółtym chyba nic nie było. Albo to była inna miejscówka i po prostu ją pomyliłem. Muszę jeszcze w ogóle miejscówki podkrywać, bo nie mam. Muszę auto znaleźć i sobie miejscówki podkrywać. Gdzie? A ja wiedzieliście, że mi się w rowerze koło kręci? Bo ja ogólnie nie wiedziałem. Myślałem, że trzeba je zaspawać. Ale chyba na razie nie trzeba. Ale jak będzie trzeba, to zaspawam. Dobra. O, mam auto. Także akurat do odkrywania. Ten domek zlutuję? Tam już nie idę, bo tam już nie chcę kusić losu. I wtedy... Ła, kuźwa. I wtedy już mogę... Mogę polecieć podkrywać mapkę. Bo ja mam... Co ja mam odkryte? Wsparcie, nie mam tego. Siedziba doga, przyjemny park, dobra. To już wiem, gdzie pojechać. Jeszcze tam mam na dole nieodkryte, ale większość mam. Także git. Nie wiem, czy to jest u góry, czy gdzie? Chyba u góry.
Jest takie fajne hasło. Że oczywiście lubią farminga, albo po prostu jeżdżą na jakieś żniwa, albo inny. Łapór dwuja i gaz do... Na CH, a kończy się na A. O kurwa. Bum. Bum, bum, tiki, tiki. Si, sialalala. Jubi, dubi, nama, nama. Nie mam umiejętności Fortnite, bratku. Dobra, jeżdżę na Skibidi. No i git. Ja tak nie umiem w Fortnite grać, jak nie wiem. Ty tu był? Mi się wydawało, że gościu był gdzieś. A tam był. Dobra. Spierdziel sobie. Sztucer. Gdzie? Za sztucer, kur. Au, co jest? No miał 60. Jakim cudem? Z pompy mi brał? Po co jest kałacha na blisko? Ja pierdzielę. Teraz sobie zadałem pytanie, dlaczego z kałacha na blisko brałem? Trochę niefajnie. Ogólnie. Nie wiem, czy wam coś mówi Slap Juice. Ale możecie się rozpoznać po etykietce w ogóle. Tu nie tu. Możecie po etykietce sobie poznać, albo innym, nie? Co to jest? Taki fajny soczek z takiego niefajnego czegoś. Mam poziom jakiś taki i będę miał zaraz jakiś taki. Okej. Po 17 albo 18, bo nie widzę, bo mi gówno od nagrywania przeszkadza. Dobra, ja już kończę nagrywanie. Siema, nara. Dobra, ja sobie jeszcze skinka szybciutko zmienię. Jaki będę sobie... A dobra, Felinę będę sobie brał. O, dobra, ci już Felinę. Trzymajcie się. Naru.